Kochani, witam, yy, witam Was ponownie. Otwieramy dzisiaj nasze książki na stronie dwudziestej trzeciej yy, i zaczynamy. Wczoraj mówiliśmy o zaufaniu Matki Bożej do Boga, że jest dla nas wzorem. Dzisiaj zatrzymamy się na kolejnym fragmencie i zastanowimy się nad zaufaniem Matki Bożej do nas. Ojciec Założyciel mówi, i wczoraj też rozważaliśmy o tym, że Pan Bóg ma plan. Pan Bóg ma pewien projekt i nazywa to Ojciec Założyciel porządkiem zbawienia, że Pan Bóg prowadzi nas do zbawienia, chce nas doprowadzić i to jest cel i Pan Bóg wie, jak nas do tego celu zaprowadzić. Mówi też o tym, że na stronie dwudziestej czwartej, że do tego celu zaprasza też, do realizacji tego celu zaprasza też Maryję, że Maryja ma zadanie. Jej zadaniem jest pomóc Zbawicielowi w zbawianiu ludzi dzisiejszych czasów. Zadaniem Maryi jest złożenie ich u stóp Zbawiciela. To jest jej zadanie i do tego zadania zaprasza nas Matka Boża i dlatego mówi do każdego z nas: nic bez Ciebie. Zastanawialiśmy się parę dni temu we wcześniejszych, we wcześniejszym spotkaniu, na jakiej podstawie Matka Boża ufa Bogu. A dzisiaj ojciec Kentenich zadaje nam inne pytania. Na jakiej podstawie Maryja ufa nam? Co jest podstawą zaufania Matki Bożej do nas? Że ona wierzy i ufa, że włączymy się w ten plan, że jej pomożemy przyprowadzać ludzi do Chrystusa i składać ich, jakby przyprowadzać ich do stóp Chrystusa. I ojciec Kentenich mówi, że do takiego zadania jest zaproszony każdy chrześcijanin. Każdy człowiek jest zaproszony do współpracy z Bogiem, do troski o drugiego też człowieka, żeby ten drugi też był zbawiony. A my przez przymierze miłości jesteśmy zaproszeni też do tego w sposób szczególny. Zawierając z Maryją przymierze i stając przed nią, nie tylko zostawiamy i przedstawiamy jej nasze sprawy i nasze troski, to co jest dla nas ważne, ale stajemy wobec niej w pozycji narzędzia i pytamy, co ja mogę zrobić, Maryjo, dla Ciebie, jak ja mogę Ci pomóc. I to jest właśnie to zaufanie. I ojciec Kentenich mówi tak: zobaczcie, jeżeli Matka Boża zaprosiła nas do zawarcia przymierza miłości z nią, to ma do nas bezgraniczne zaufanie. To jest podstawa Matki Bożej, podstawa jej zaufania, jej zaproszenie.
I o Matka Boża, ojciec założyciel mówi, że Matka Boża opiera swoje zaufanie na naszej dobroci, na naszej dobrej woli i na naszej wielkoduszności. I kiedy czytamy te słowa, zastanawiam się, czy to tak właśnie jest, że Matka Boża może powiedzieć: tak, polegam na Twojej dobroci. Jako ludzie doświadczamy swoich słabości, granic, trudności i to, że czasami chcielibyśmy być dobrzy, a czasami nam nie wychodzi. I staje przed nami Matka Boża i mówi: e, ufam Twojej dobroci, wierzę, że jesteś dobrym człowiekiem i mogę na Tobie polegać. To jest, wydaje mi się, kochani, aż zawstydzające, że mimo naszej słabości Matka Boża ciągle przychodzi i mówi, że ufa naszej dobroci. Na tej dobroci się opiera. I zastanawiałam się tak dłużej nad tą dobrocią i myślę sobie, że jest to odniesienie Maryi do tego dobra, które złożył w nas Pan Bóg przez, przy akcie stworzenia. Pan Bóg wszystko, co stworzył, stworzył dobre. I stworzył człowieka też dobrego. I do tej dobroci, czyli do tego odbicia Boga w nas, Matka Boża się odnosi. I choć czasami nam nie wychodzi, choć czasami nasze czyny nie świadczą o tym, że jesteśmy dobrzy, to Maryja odnosi się do tego, co złożył w naszych sercach Bóg. Do naszej właśnie dobroci, do naszej wolnej woli, do naszej wielkoduszności, do tego, że człowiek chce współpracować z Maryją i jej pomagać w przyprowadzeniu ludzi do Chrystusa. Ona uzależnia się od naszej dobrej woli, że chcemy pod, pod, podjąć to w duchu wolnych wioślarzy. Nie jako galernicy, nie jako ktoś, kto jest przymuszony, kto powinien, ale ktoś, kto w sposób wolny chce to podjąć. Pomóc Maryi w wypełnieniu jej zadania, w spełnieniu też jej celu. I Matka Boża staje przed nami i mówi do nas tak. Cel, jaki przez Szensztat chcę osiągnąć, jest tak wielki, że nie mogę żądać od was obowiązkowego zaangażowania. Jestem więc zależna od waszej dobrej woli. Cel Szensztatu jest tak wielki, że Maryja nie może żądać obowiązkowego zaangażowania. Może tylko stanąć przed nami i nas zapytać, zaprosić, a my w sposób wolny możemy jej na to odpowiedzieć. I Pan Bóg dał Matce Bożej zadanie nie tylko dwa tysiące lat temu, nie tylko takie zadanie, by zgodziła się być Matką Jezusa, by Go urodziła, wychowała, by Go ofiarowała Bogu. To zadanie trwa nadal. To zadanie Chrystus pod krzyżem przekazał Maryi również i dzisiaj, aż do skończenia czasów. I to zadanie Maryi trwa i my w tym zadaniu możemy uczestniczyć.
Możemy jej pomóc. A jak możemy jej pomóc? Przez nasze dążenie do świętości, przez nasze spełnianie naszych codziennych obowiązków, przez gorliwe wypełnianie naszych zadań, przez naszą modlitwę, przez nasze codzienne ofiary składane jej do kapitału łask, składane jej w jej dłonie. I ojciec Kentenich mówi, że Matka Boża jest dzisiaj w trudnej sytuacji. Dziwnie to brzmi, bo przecież Matka Boża jest wszechmocą błagającą, może wszystko. Ma swoje miejsce w Radzie Trójcy Świętej, a ojciec Kentenich mówi, że Matka Boża dzisiaj jest bezsilna. O co chodzi? Chodzi o to, że Matka Boża potrzebuje nas, potrzebuje naszej współpracy i jest bezsilna. Musi też pokonać szatana. Musi z nim też, musi z nim zwyciężyć. I wiemy, że ona już go zwyciężyła, że zdeptała głowę węża. Ale do tej pracy, do współpracy potrzebuje nas. I ojciec Kentenich mówi tak. Co to znaczy, że Maria jest bezsilna? To znaczy, że nie może ona spełnić swojego zadania dzisiaj bez ludzkiej współpracy. A jak mało ludzi oddaje się jej do dyspozycji, by pomóc jej w zbawianiu świata. I ojciec Kentenich mówi dalej o celu Matki Bożej. Jaki jest cel, który Maryja chce zrealizować poprzez Szensztat? Chce poprowadzić świat i Kościół na nowy brzeg czasów. I my możemy w tym uczestniczyć. I ojciec mówi po raz kolejny, liść róży za liść róży. I nie chodzi tylko tutaj o liście, o botanikę, o symbolikę, ale o to, co wyraża właśnie ten liść róży, czyli o te żyłki, o te końcówki liści, o których mówiliśmy, że są to Boże zmiłowania i Boża dobroć. I to zaufanie za zaufanie. Maryja liczy na nas, na naszą wielkoduszność, polega na naszej dobroci, na naszej dobrej woli. Kochani, i na koniec zadanie domowe. W tekście na stronie dwudziestej czwartej jest takie zdanie, że każdy chrześcijanin ma taką możliwość, czyli możliwość współpracy z łaską i to jest nasza mocna strona. Ja chciałam Wam zadać takie pytanie, abyście przez chwilę zastanowili się, o jaką mocną stronę chodzi. Co jest naszą mocną stroną? Co ojciec Kentenich miał na myśli, kiedy mówił, że to jest nasza mocna strona? I drugie zadanie, co to znaczy, że Matka Boża opiera się na naszej sile? W tekście też znajdziecie taki cytat.
w którym ojciec mówi, że Maryja opiera się nie tylko na naszej dobroci, wielkoduszności, dobrej woli, ale opiera się też na naszej sile. O jakiej sile mówi ojciec, ojciec Kentenich? Na takiej sile, że damy radę, jesteśmy silni, wszystko na naszych barkach, damy radę. Czy mówi o jakiejś innej sile? Zachęcam Was do odkrywania tych mocnych stron, odkrywania tej siły i dawania ciągle na nowo, każdego dnia Matce Bożej tej pozytywnej odpowiedzi i przyjmowania jej zaproszenia, które kieruje do nas, aby pomóc jej przyprowadzać świat, dzisiejszy świat do jej Syna, do Chrystusa. I na koniec zawierzmy się Matce Bożej to wszystko, co w nas mocne i słabe, i z tym wszystkim, co mamy, oddajmy się jej do dyspozycji przymierzu miłości. O Pani moja i Matko moja, Tobie poświęcam się całkowicie. Ofiarowuję Ci dzisiaj mój wzrok, mój słuch, moje usta, moje serce, całego siebie bez żadnych zastrzeżeń. A jeżeli już do Ciebie należę, o dobra Matko, to proszę Cię, strzeż mnie jako Twojej własności i Twojego dobra. Amen.